Witajcie, tu Marta Tarasiuk, początkująca pisarka fantasy. Jestem tu z wami dzisiaj, aby zrecenzować mangę Monster Petite Panic. Za darmowy egzemplarz tomika dziękuję wydawnictwu Dango. Mangi potrafią odstraszać nowych czytelników tym, iż wiele serii ciągnie się przez wiele tomów. Monster Petite Panic może być alternatywą dla osób, które nie chcą zacząć czytania jakiegoś tytułu, który miałby 24 tomy. To jest coś, co się nazywa one shot, czyli manga jednotomowa, mieszcząca się w jednym tomie. Jej fabuła toczy się w świecie, gdzie wszyscy ludzie mają w ciele pewną magiczną energię. Większość ludzi nie ma jej zbyt wiele i nie wpływa ona w żaden sposób na ich życie. Niektórzy jednak mają i tak dużo nagromadzone w sobie, iż władają różnymi mocami, a także mogą przechodzić transformacje, podczas których zmieniają się w różne mityczne stworzenia. Fabuła toczy się w gimnazjum albo w liceum, nie jestem do końca pewna. W szkole przeznaczonej właśnie dla nastolatków obdarzonych taką mocą i potrafiących zmieniać się w różne stworzenia. Dwaj główni bohaterowie są członkami komitetu uczniowskiego, który ma pilnować, aby uczniowie nie nadużywali swoich mocy, zwłaszcza w bójkach między sobą. Zacznę od ostrzeżenia. To jest manga zaliczająca się do gatunku znanego jako yaoi, czyli mangi romantycznej o tematyce męsko-męskiej. Jeśli ten temat cię uraża, drażni, czytać nie możesz, to tak manga nie jest dla ciebie. Jeśli jednak to cię nie odstrasza. Głównymi bohaterami są Kojiro Suzuki oraz Lauri Asagiri, którzy właśnie razem są w tym komitecie, ale się nie znoszą, działają sobie na nerwy. Jednak w miarę tego, jak postępuje fabuła, oboje odkrywają, iż ta druga strona jest inną osobą niż z góry założyli. Ma więcej głębi, a także skrywanych głęboko sekretów. Okazuje się nawet, iż obaj chłopcy mają wspólną, łączącą ich przeszłość. Czy więc historia w pełni korzysta z tego ciekawego świata, który stworzyła? Czy jest to dobra pozycja dla czytelników, którzy chcą się po raz pierwszy zetknąć z mangą? Przekonajmy się w tej recenzji. To słuchaj dalej. Moje pierwsze wrażenie po przeczytaniu owego tomiku jest takie, iż to tak naprawdę wcale nie jest one shot. Znaczy jest, bo nie pojawia się kontynuacja, ale mam wrażenie, że wcale nie takie było zamierzenie autorki.
Historia raczej czyta się jako pierwszy tom czegoś, co miało być romantycznym tasiemcem. Dlaczego? W trakcie trwania historii przedstawione zostają różne wątki, które nigdy nie zostają rozwinięte. Na przykład, kim było to dziecko, któremu jeden z bohaterów pomagał zapanować nad swoimi mocami, skąd się znają, dlaczego jeden drugiemu pomagał, dlaczego się przyjaźnią. Niektóre z takich wątków zostają pokazane pod koniec tomiku. Na przykład jak to, że wiadomość, że o, jeszcze jedna postać podkochuje się w tej postaci i jeszcze inna i tu będzie wielokąt. I to dosłownie jest pokazane niemal na ostatnich kartach książeczki, więc widać, że to miało być taka zapowiedź, że ciąg dalszy nastąpi. Tym bardziej, że relacja między parą głównych bohaterów nie zostaje rozwiązana i spełniona w ciągu tej historii. Tak, owszem, poznają się lepiej, orientują się, że ta druga strona ma więcej głębi niż się spodziewali i jest inną osobą niż się z góry założyło i nawet odkrywają, iż mają wspólną przeszłość, co jest bardzo częstym wątkiem w yaoi. W yaoi praktycznie zawsze mają wspólną przeszłość, tylko się nie rozpoznają albo nie pamiętają, albo coś takiego. Jednak pod koniec właśnie tego tomika nie wiemy, czy są razem, czy nie. Zaakceptowali się, ale nie są w związku, bo pojawiają się właśnie te inne wątki, że potencjalnie ta osoba może być z tą osobą, a tamta z tamtą. Zapowiada się to tam właśnie wielokąt romantyczny. No i też nic więcej takiego pikantnego nie następuje. Jeśli ktoś czyta yaoi, to zwykle czyta właśnie dla tych pikantnych elementów. Tutaj tego nie ma. W głównej historii nie ma, jest nieobecne, tak jakby było na przykład w pierwszym tomie jakiegoś cyklu, bo jakby właśnie próbowało nam zbudować to oczekiwanie do tego momentu i to byłby moment kulminacyjny w następnych tomach. Ale tu nie ma następnych tomów. Innym takim elementem, który wskazuje na to, iż ta książka miała być jakby pierwszym tomem cyklu, jest to, że ten grand final, moment kulminacyjny, nie jest jakoś specjalnie oszałamiający. Bardziej ma się wrażenie, że to jest moment kulminacyjny pierwszego tomu, który zapowiada następne, a nie moment kulminacyjny skończonej historii. Jako zalety tej mangi na pewno zaliczyłabym to, jaka jest lekka i wesoła i przyjemna. Dobra lektura na wakacje, bo pozwala się odprężyć, nigdy nie robi się zbyt mroczna ani zbyt poważna. Parę razy przyznam, że jak ją czytałam, to nawet się zaśmiałam w głos. Postaci potrafią być zabawne, chociaż nie są jakimiś tam głębokimi charakterologicznymi typami. Raczej podpadają pod różne schematy, które często widzimy w mandze, ale mimo to są przyjemne, potrafią być zabawne i mieć dużo, bardzo dużo czaru. Ponieważ właśnie w opowiadaniu historii nie pojawiają się różne takie pikantne sceny, myślałam, że będę mogła polecić ten tomik osobom, które nigdy wcześniej nie czytały yaoi i chciałyby się z nim zapoznać, ale jednocześnie nie chciałyby ryzykować niczego zbyt ekstremalnego na początek. Jednak niestety nie mogę polecić ci tym osobom ostatecznie tego tomiku z powodu dodatku, który autorka zamieściła na końcu. Jest to krótka historia tocząca się co najmniej kilka miesięcy po zakończeniu głównej. Mam wrażenie, że została ona już dopisana, kiedy autorka dowiedziała się, że nie, nie będzie z tego serii, to będzie jednotomówka. I po prostu próbowała zamknąć otwarte na koniec wątki, stwierdzając, że tak, główni bohaterowie będą ze sobą razem, nie ma żadnych wątpliwości. Odnoszę również wrażenie, iż próbowała jakby zadośćuczynić czytelniczkom tomu fakt, iż wcześniej nie było żadnych gorących scen i wpakowała w te kilka stron tyle gorąca, ile się dało. W rezultacie nie wiem, do kogo ten tomik jest adresowany. Do zatwardziałych czytelniczek yaoi? Nie! Jest za mało pikanterii w tym. Jest za niewinne. Dla osób, które dopiero zaczynają czytać yaoi? Nie! Dodatek jest przyprawia palpitację serca i krwawienie z nosa. W rezultacie powiem, że szkoda, iż ten tomik nie stał się cyklem. Podejrzewam, że gdyby autorka miała okazję rozwinąć tą historię na większej ilości tomów, moglibyśmy mieć bardzo zabawne, romantyczne yaoi dziejące się w szkole. Jako że to jest manga, liczy się nie tylko treść literacka, ale także rysunki. Co sądzę o rysunkach? Mech. Tła praktycznie nie istniały. Coś, co jest plagą yaoi. Zwykle są białe, z jakimś gradientem albo jakimiś kwiatkami, bąbelkami czy innymi piórkami w tle. Wiecie, bo mają bardziej przekazać emocje bohaterów, a nie to, gdzie się znajdują. Jak już widzimy jakieś tło, jest takie trochę generyczne, a po prostu jakaś klasa szkolna, po prostu jakiś korytarz szkolny, proste linie ławki, nic ciekawego. Ciekawsze były designy postaci, bo autorka potrafiła przekazać wiele komicznych scen właśnie przez to, jak były rysowane, ale miałabym kłopot z tym, że trochę mnie rozczarowały transformacje bohaterów. Kiedy przeczytałam zapowiedź o tej mangi, byłam podekscytowana, bo spodziewałam się, że o, to można tyle szalonych projektów postaci stworzyć. Po prostu możliwości są nieskończone. Przecież mitologia jest taka fascynująca. Ale na koniec okazuje się, że autorka no nie mogła przecież sprawić, żeby ci piękni, biszueni chłopcy z długimi włosami zrobili się mniej piękni. Więc ich transformacje przeważnie są, o, wyrastają mu rogi. O, jego włosy są trochę dłuższe.
Najciekawszą moim zdaniem transformację miał Kojiro. Bo naprawdę tak, nadal był praktycznie człowiekiem, ale po jego designie było widać, że jest tym ognistym duchem i frytem. Było widać w nim ten ogień i wyglądał jak inna osoba, rzeczywiście. A przyznam się, że kiedy po raz pierwszy Lauri, gdy po raz pierwszy się pojawił w swojej postaci pełnej, przemienionej, nie zorientowałam się, że jest przemieniony, bo dosłownie miał tylko dłuższe włosy. Dodatkowo z topu cały czas wpychało mnie to, że czasami jego pełna przemieniona postać miała rybi ogon, a czasami nie. Tak, <laughs> autorko, proszę, zdecyduj się. Chciałbym także powiedzieć coś na temat jakości wydania, bo nie jest ona najlepsza. Mój tomik już się rozkleja okładka. Boję się, że niedługo strony zaczną wypadać. Na szczęście wydawnictwo Dango chyba też uznało, że jakość druku mogła być lepsza, bo w następnych pozycjach wydawanych korzystają już z innej drukarni, która ma lepszą jakość wydania, przynajmniej moim zdaniem. Jaki jest więc mój końcowy werdykt na temat tej mangi? To raczej nie jest pozycja dla początkujących czytelników, ani dla początkujących czytelników mangi jako takiej, ani początkowych czytelników yaoi, chyba że ci ostatni pominą dodatek i go nie przeczytają, albo zanim go przeczytają, to sobie zatkają nos chusteczkami i się nastawią, że tak, okej, jestem przygotowana psychicznie, wiem, co mnie czeka. Jednak jest to lekka, przyjemna i bardzo szybka do przeczytania pozycja. Jeśli chcecie szukać czegoś lekkiego na lato, co pewnie lekkiego i przyjemnego, co nie jest Szekspirem, pewnie raz przeczytacie, czy dwa. Okej. Ale jeśli macie mały budżet i musicie brać coś wyjątkowego, bo wiecie, że oj, mam tylko pieniądze na jedną mangę, no, to może lepiej powstrzymajcie się z zakupem. Są lepsze pozycje. To określałbym jako nieszkodliwą, ale dosyć przeciętną. Miała potencjał, ale nie został on zrealizowany właśnie dlatego, iż ewidentnie historia miała zostać opowiedziana w większej ilości tomów, a autorka była zmuszona zmieścić wszystko w jednym. Jednocześnie nie wprowadziła zmian, żeby to do końca tak funkcjonowało jako pojedynczy tom, jako skończona opowieść. Może właśnie by się udało zamknąć tą historię, gdyby właśnie poświęciła ten dodatek, który jest de facto epilogiem do historii, właśnie na zamknięcie różnych wątków, dopowiedzenie paru rzeczy, ale niestety właśnie stwierdziła, że nie, ważniejsze jest to, żeby pokazać ciepełko. No i pokazała to ciepełko, tylko że właśnie w rezultacie nie mamy ciekawej historii, mamy coś... I to by było tyle na dziś. Do zobaczenia za tydzień w następnym vlogu.